To jedyne takie miejsce na świecie, a jego historia zaczyna się w czasach, kiedy ziemią rządziła magia, a ludziom pomagały duchy i czarownice. W tamtych czasach obowiązkowo wszystkie łąki musiały być pokryte pełną czarów mgłą, a świat był bardzo prosty, łatwo było rozróżnić zło od dobra. Wtedy rodzi się Artur, który w końcu zostanie królem i założy słynne bractwo rycerzy Okrągłego Stołu. Wszyscy znamy tę historię, ale nie wszyscy wiemy, że rycerze króla Artura zostawili swoją największą tajemnicę na Dolnym Śląsku, w Wieży Książęcej w Siedlęcinie. Głównym zadaniem rycerzy Okrągłego Stołu było odnalezienie Świętego Grala, czyli kielicha, z którego Jezus pił w czasie ostatniej wieczerzy. Warunek był tylko jeden. Grala może odnaleźć ten rycerz, który ma po pierwsze czyste sumienie i po drugie czyste serce. A z tym w tamtym towarzystwie różnie bywało. Podobno sam król Artur miał dziecko z własną siostrą. To jedna z bardzo brutalnych wersji tej legendy. Nie wiemy też dokładnie, ilu było rycerzy Okrągłego Stołu. Jedna wersja mówi, że było ich 150, inna, że 40, ale pewne jest jedno. Przynajmniej co drugi, a no, może co trzeci, podkochiwał się w żonie króla Artura, w pięknej lady Ginewrze. Najbliższym przyjacielem, ale równocześnie najbardziej zakochanym w królowej rycerzem był słynny Lancelot, który wychowywany był na człowieka najszlachetniejszego na ziemi. Historia rycerzy Okrągłego Stołu to taka trochę opera mydlana z czasów średniowiecza. Lancelot był wychowywany na najlepszego człowieka na świecie i najszlachetniejszego rycerza wokół króla Artura. Jego historia została pokazana na jedynym na świecie zachowanym malowidle in situ, czyli w tym miejscu, w którym powstało, w tym jest do dzisiaj, które znajduje się właśnie w Wieży Książęcej w Siedlęcinie. Dolny pas pokazuje drogę Lancelota do wielkiej kariery. Jako młody człowiek wyrusza ze swoim kuzynem w poszukiwaniu przygód, pokonuje bardzo złego rycerza i staje się sławny.
Lancelot miał odnaleźć Złotego Grala, ale nie wyszło. I to pokazuje górna część tego malowidła, na której widać upadek tego znakomitego rycerza. Lancelot, jak już mówiłam, kochał się w Lady Ginewrze, w żonie króla Artura, a ona pewnego dnia wymyśliła sobie, otworzyła okno, poczuła piękny zapach trawy, był maj, postanowiła, że uda się na wycieczkę ze swoimi dworkami. Niestety w czasie tej majówki Lady Ginewrę porywa również zakochany w niej rycerz Meleagant, ale pojawia się Lancelot, odbija królową, zabiera ją ze sobą i okazuje się, że ta miłość wykracza troszeczkę poza dworskie konwenanse, co również pokazane jest na tym fresku, ponieważ Lancelot i królowa trzymają się za lewe dłonie. To nie jest prawa miłość, tym bardziej, że Lancelot jest najbliższym przyjacielem króla Artura, a Lady Ginewra jest jego żoną. Romans wychodzi na jaw. Rycerze Okrągłego Stołu według jednej z wersji legendy chcą, żeby Lady Ginewra spłonęła na stosie, ale król Artur ją kocha i pozwala jej żyć. Lady Ginewra rzekomo kończy w jakimś klasztorze. Podobnie jest z Lancelotem, ale nie on odnajdzie świętego Grala, ponieważ skalał swój rycerski honor. To malowidło ma mnóstwo sekretów, jest ciągle obiektem dyskusji naukowców na całym świecie, ponieważ do niedawna uważano, że ta część opowieści o królu Arturze i rycerzach Okrągłego Stołu, w których Lady Ginewra idzie na majówkę, została wymyślona właściwie dopiero w XV wieku. Tymczasem ta opowieść pojawia się na Dolnym Śląsku już w 1345 roku. Ale skąd rycerze Okrągłego Stołu wzięli się na Dolnym Śląsku? Prawdopodobnie fundator wieży zaprosił tutaj artystów ze szwajcarsko-niemieckiego pogranicza i oni właśnie z kultury zachodniej, w której często mówiono o rycerzach Okrągłego Stołu, przywieźli historię Lady Ginewry. Do malowideł dodali również świętego Krzysztofa, który niesie na swoich rękach małego Jezusa, chcąc pokazać w ten sposób, jak ważna jest moralność, szacunek, przywiązanie, a także pokazali dwie pary rycerzy i ich damy. Jedna w czepku, czyli żona, druga jeszcze nie, bo ma na głowie kwiatki, a na dole pod ich stopami widać ich już w grobach, co ma przypominać o tym, że wszystko to jest marność nad marnościami.
Lady Ginewra nie miała wiele szczęścia. W latach 30. XX wieku w wieży w Siedlęcinie pojawia się niejaki Johann Drobek i nie wiedzieć czemu przemalowuje na swój własny sposób ten cudowny fresk, zamieniając królową Ginewrę i trzymającego ją za lewą dłoń Sir Lancelota w opata cystersów i w Bolka I Surowego. Również sami rycerze otrzymują habity zakonne. Dopiero Jacek Witkowski, wielki znawca kultury dworskiej, odkrył w latach 90. XX wieku, że to malowidło przedstawia jedną z najważniejszych historii dotyczących Sir Lancelota. Święty Krzysztof na fresku, który niesie Pana Jezusa przez rzekę, przypomina o tym, że również wieża książęca w Siedlęcinie miała strzec przeprawy nad Bobrem. Wzniósł ją Henryk I Jaworski i dzisiaj datujemy tu najstarsze drewniane stropy w Polsce. Pochodzą z 1313 roku. Była to również największa wieża tego typu w Europie Środkowej, a malowidła przedstawiające Lady Ginewrę są najstarszymi świeckimi malowidłami w Polsce. Chcecie zobaczyć, jak człowiek mógłby się czuć w XIV wieku? Przyjedźcie do wieży w Siedlęcinie, ponieważ tutaj większość wnętrz zachowała się tak, jak było to przed wiekami.